To taki mały teścik przeprowadzę na Alanie 87. W tej chwili modulacja AM, mikrofon Titanium TIT 326, jakaś chińska podróba Denseya. FM-y. Na radyjko Alan 87, taki mały teścik. Do porównania są dwa mikrofony, drugi to będzie Astatic Road Devil. Mikrofonu marki chińskiej Titanium 326 na Alan 87 na górnej wstędze. W tej chwili mały teścik Astatica Road Devila na Alanie 87. Głośność ustawiona na mikrofonie na połowie zakresu, modulacja AM.
Astatic Road Devil na Alanie 87, modulacja FM.
Pogłaśnianie na mic ustawione do połowy. Alan 87, Majk Astatic Road Devil, górna wstęga.